Siemanko, witam w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem Stan i Ollie lub jak oni są bardziej znani w polskiej wersji Flip i Flap. Film Johna Bayarda i Jeffa Pope'a skupia się na historii przyjaźni dwóch największych komików wszechczasów, czyli Flipa i Flapa. Historia pokazana w filmie to adaptacja książki, która pokazuje ich tournée po Wielkiej Brytanii w latach pięćdziesiątych. I muszę powiedzieć, że jest to jedna z mądrzejszych komedii i biograficznych filmów i dramatów, które ostatnio oglądałem, ale wszystko po kolei. Film zaczyna się w latach trzydziestych i otwierająca scena jest bardzo, bardzo pięknie zrobiona. Scena pokazuje Stana i Oliego, którzy przechadzają się po Hollywood. Zwróćcie uwagę na wykorzystane kolory w tej scenie i na dialogi głównych aktorów. Jest to wykonane niesamowicie. Film przeskakuje o szesnaście lat do przodu. Dowiadujemy się, że Ollie i Stan nie mają ze sobą najlepszych relacji, ponieważ jeden zdradził drugiego, ale fabuły nie będę tak za bardzo opowiadał, bo popsuję wam po prostu przyjemność z oglądania filmu, jeżeli ktoś z was zdecyduje się obejrzeć ten film po recenzji. Postanawiają spróbować jeszcze raz, więc wyruszają do wspomnianej Wielkiej Brytanii, aby dać ostatnie tournée. Myślę, że ten film nie byłby tak udany, gdyby nie główni bohaterowie, czyli właśnie Steve Coogan jako Stan i John C. Reilly jako Ollie. I tutaj muszę wspomnieć, że charakteryzacja Johna C. Reilly'a jest po prostu niesamowita, dziesięć na dziesięć, bo John C. Reilly nie jest aż tak gruby w prawdziwym tam życiu, jak był Flap w filmie, także charakteryzacja niesamowicie dobra. Bardzo dużo ciepła i komedii dodają partnerki głównych bohaterów. Żona Flapa, czyli Shirley Henderson, jest kompletnym przeciwieństwem swojego męża. On jest taki wielki, postawny, wysoki, a ona jest taka malutka, dużo gadatliwa, taka skacząca wokół niego. I sceny, w których się razem pokazują, były bardzo, bardzo przyjemne, bardzo śmieszne. No i z drugiej strony mamy żonę Stana, czyli Idę, graną przez Ninę Ariandę, która jest rosyjską, prostą kobietą, która na salonach, jest taka scena, kiedy wychodzą na salony, mówi po prostu to, co myśli, nie zastanawia się i to jest świetne. Ta scena była chyba jedną z najlepszych scen w całym filmie, nie tylko komediowych, ale i dramatycznych. Skoro jesteśmy przy momencie z lordami i damami, muszę wspomnieć o momencie, kiedy Stan i Ollie w końcu powiedzieli, co do siebie czują. Czują do siebie tą urazę sprzed szesnastu lat. I ta scena, mimo że powinna być dramatyczna, rozbawiła wszystkich widzów naokoło. To pokazuje, jak byli postrzegani w tamtych czasach właśnie Flip i Flap, czy Stan i Ollie. Krótko mówiąc o filmie, nie jest to jakiś szoker i nie zostanie raczej zapamiętany przez lata, ale warto go obejrzeć, bo te nieco ponad półtorej godziny będzie zainwestowane, a nie stracone. Finał filmu może pokazać, że są rzeczy ważniejsze od pieniędzy i sławy, a co to jest, musicie obejrzeć sam film. Film jako dramat pokazywał bardzo ciężką i gęstą relację pomiędzy Stanem i Olim. Film jako komedia wydobył ze mnie taki normalny, zwykły, czysty, ludzki śmiech.
Ponieważ to, co wyprawiali na ekranie, teraz znamy to pod nazwą slapstick, było i jest nadal legendarne. Scena i sketch z jajkiem jest po prostu tak niesamowicie udany, tak niesamowicie zrobiony. Nie mówią tam dużo, a po prostu oglądając film śmiałem się na głos. Oglądałem film sam, a śmiałem się na głos. To jest po prostu niesamowite. Dlatego film oceniam na siedem na dziesięć. Jaka jest wasza ocena filmu Stan i Ollie? Dajcie znać oczywiście w komentarzu. No i napiszcie, jaka była wasza ulubiona scena. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnej recenzji. Na razie.